Dzisiaj porozmawiamy o odżywianiu. Czy wiecie Państwo, że odżywianie i nasze jedzenie to 3 razy dziennie podany lek do środka? To jest bardzo istotne, ponieważ nasze ciało odnawia się regularnie, codziennie. I żeby się odnowić, potrzebuje substancji dla komórek. Pogadajmy o komórkach. Czym jest komórka? Komórka jest taką jednostką, która siedzi w rusztowaniu fibrynowym. Jest ich dużo, takich samych, tak gdyby o spełnieniu tej samej funkcji. One się namnażają i robią to, co muszą. Mięsień się kurczy, komórka nerwowa przekazuje impulsy, komórka przewodu pokarmowego trawi i tak dalej. Tych komórek jest bardzo dużo i każda jest wyspecjalizowana. I jej zadaniem życiowym jest urodzić taką samą, czyli namnożyć się i poza tym regenerować. Ta tkanka regeneruje drogą obumierania starych komórek i rodzeniem nowym. Jak myślicie, co komórka potrzebuje, żeby dobrze funkcjonować? Komórka potrzebuje jedzenia i komórka potrzebuje takiej swoistej kanalizacji. I teraz będziemy rozmawiać o jedzeniu. Bardzo często mnie pytacie, że jak ja mogę zmienić wszystko, przecież tak lubię chleb, tak lubię przekąski, jestem głodny w pracy i sięgam po orzeszki. Zrobiłam ankietę, co zjadacie w pracy, jak jesteście głodni. Większość zjada rodzynki, orzeszki, słodyczy, ciastko, bułkę, parę osób sporadycznie zupę. Tak ciała nie odbudujemy. Jestem lekarzem i jak przychodzicie do mnie i mam was naprawiać, pójdzie mi o wiele łatwiej, jeżeli pomożecie mi w tym. Ja wszystkich nie uleczę, ale jak stworzycie warunki własnego ciała dla zdrowienia i do zdrowienia, to będzie nam o wiele łatwiej. I to, na co macie wpływ, to macie wpływ na to, co zjadacie. Wczoraj byłam na urodzinach i nie jadłam dużo. To było wieczorem, ja nie jadłam dużo. Ja spróbowałam galantyny, spróbowałam kawałek ryby, zjadłam jakąś tłustą skórkę od kaczki, zjadłam, sałatki nie jadłam, zjadłam marynowaną paprykę, marynowanego grzybka, trochę paprykarzu takiego domowego. Była smacznie, miałam malutki talerzyk, no i trochę tam dołożyłam i zjadłam, a potem tylko spróbowałam ciasto, ponieważ to było dobre ciasto i stwierdziłam, że go spróbuję z herbatką. Wypiłam kieliszek wytrawnego wina i rano się obudziłam z zatkanym nosem i ze sztywnością stawów paliczkowych. Dawno tego nie miałam, od bardzo dawna. I ja wiem, że wilgoć nie przetrawiłam, wilgoci nie przerobiłam i oczywiście nic złego się nie stało, bo moje ciało dzisiaj na rosołkach to wyrówna. Ale jeżeli ktoś je poprawnie, jeżeli ktoś pilnuje samopoczucie, to poczuje pogorszenie. Ja to naprawdę odczułam. Odczułam jako taki niewielki dyskomfort w ciele, który odłożył się w tkankach. Oczywiście ja to rozchodziłam i ja to rozpiłam wodą, ale zastanówcie się, jesteście przygotowani na to, że czujecie się rano źle, że macie zatkany nos, że macie taką mgłę mentalną, że czasami macie sztywność stawów, że ciało jest takie ciężkie i nie jest elastyczne. I oczywiście tak jest po nocy, jak człowiek pochodzi, jest lepiej, ale musimy zawsze powiedzieć ale. Dlaczego tak jest? Więc to, na co każdy ma wpływ, to każdy ma wpływ o jedzeniu i to nie chodzi o wprowadzenie trudnych diet. Droga małych kroków, tak jak mamy na meridianologii, tak jak mamy na ścieżkach zdrowia, droga małych kroków jest po to, żeby niezauważalnie, niezauważalnie przebudować własne ciało. Popatrzcie, rodzimy dzieci, prawie każdy z nas ma dzieci. I to dziecko jest takie małe, fajne, przytulamy go, zaczynamy o niego dbać, bo jest taki bezbronny. Później to dziecko rośnie i do problemów, które dziecko w wieku 3 lat, w wieku 5, w wieku 15 i w wieku 20, tak gdyby nam, no, dla nas te problemy są, bo problem dziecka to jest problem rodziców, więc do tych problemów przyzwyczajamy się stopniowo. A gdyby jutro każdy dostał takiego gotowego dwudziestolatka, my byśmy sobie nie poradzili. Musimy stopniowo się przyzwyczaić do tego, że nasza rodzina się powiększyła i że zaczynamy dbać o kogoś jeszcze. Jeżeli mamy malutkiego kociaka, to to jest też takie fajne i słodkie. I oczywiście to jest zrozumiałe, że jak będzie starszy i będzie chorował, opiekujemy się nim. Natomiast na początku to jest taki mały do przytulania, do zadbania i do miłości, tak jak dziecko. I tak naprawdę, jeżeli odczuwacie miłość do swojego ciała, jeżeli lubicie to ciało, to musimy nauczyć się w dobry sposób o to ciało dbać. I na przykład, jeżeli kwiatek nam się podoba, my go zrywamy, przenosimy do domu i wkładamy do wazonika. Natomiast jeżeli my ten kwiatek naprawdę lubimy, jeżeli kochamy, tak jak w ogrodzie lub tak jak na parapecie, my podlewamy i dbamy, zasilamy, my go nie niszczymy. To teraz pytanie, jaki mamy stosunek do własnego ciała, jeżeli my potrafimy to ciało tak skutecznie doprowadzać do chorób. Pracujemy na każdą chorobę własną łyżką. Zawsze. Inaczej być nie może. Dlatego, że tak naprawdę nawyki żywieniowe, które wynosimy z domu, one też nie są idealne, a później my to powielamy i tłumaczymy, że nie mamy czasu, nie mamy warunków, że jedzenie ekologiczne jest drogie. Ja na przykład gotuję bardzo często rosoły. Cała zima u mnie funkcjonuje na rosołach. I co ja robię? Kupuję na targu za 50 zł kurę rosołową i wrzucam bardzo dużo jarzyn. Ten cały rosół, który mi starcza na wiele dni, bo to taki duży gar, tam jest prawie 10 litrów później płynu, ja nie wiem, czy kosztuje mnie 100 zł. Myślę, że nie kosztuje, a jest z gazem, jest ze wszystkim, kosztuje 100 zł. Starczy mi tego rosołu, pijąc 2 litry dziennie na No, na 5 dni, bo ja robię rosół dla siebie. Jak dzielę się z rodziną, jest inaczej. I teraz to jest tak naprawdę moje główne pożywienie, czyli 20 zł kosztuje mnie rosół, już ze wszystkimi opłatami. I co ja do tego lubię zjeść? Lubię zjeść awokado. Ekologiczne awokado kosztuje 5-6 zł. Dobrze, lubię zjeść awokado. Czasami zjadam jeszcze na przykład tartą jedną marchew i do tego jakieś ekologiczne wątróbki lub wątróbki rybne. Czyli na przykład wątróbki rybne takie dobre, 15 zł kosztuje taka puszeczka, mi to starcza na 2 dni. I tak naprawdę to jest całe moje jedzenie. Jeżeli do tego, tak zastanawiam się, co ja do tego mogę dołożyć jeszcze. W każdym razie ja nie zjadam więcej niż na 30-40 zł dziennie. No to zobaczcie, jak to będzie w skali miesiąca. Naprawdę niedużo. Oczywiście czasami są dodatki, takie jak dobra tłusta śmietana, czy jakiś oscypek, czy inna zupa, a nie rosół, ale ja myślę, że zamykam się w tym. Czy to jest drogie? Tak, ja kupuję bardzo dobre rzeczy ekologiczne. Opakowanie miso przyfermentowanego kosztuje około 50 zł ekologiczne, tego starcza na rok. Tego starcza na rok. My tak jak sięgamy po towar na półce, my sięgamy po coś, co jest tanie lub na przecenie i nie zdajemy sobie sprawy, że to wkładamy do środka i tak naprawdę budując ciało, my budujemy całe swoje życie, dobry humor, emocje, sprawność i dopiero później to ciało wsiądzie do tego pięknego samochodu, o który będziemy tak dbać. I nikt nie poznaje instrukcji obsługi ciała. Dobrze, jeżeli będziecie chcieli poznać instrukcję obsługi ciała, musimy od czegoś zaczynać. Nie każdy przyjdzie na mój kurs meridianologii, ale ja to polecam. Nie każdy zacznie pracować ze mną na innych kursach, na przykład terapia powięziowa w domu, ulecz swój układ limfatyczny. To wszystko cykle takie dwugodzinne lub pijawka w każdym domu. Natomiast możecie sobie kupić książkę, na przykład Odżywianie dla zdrowia. Ona wygląda na bardzo grubą, natomiast ja pamiętam, że tak z 15-20 lat temu, jak trafiłam na tą książkę, to była napisana bardzo zrozumiałym językiem, z podstawą medycyny chińskiej i powiem tak, to jest bardzo dużo przypisów, które nigdy w życiu nie realizowałam. Poza tym to też tak gdyby zasady żywienia nie są takie idealne, jak ja uważam teraz, ale to było takie światełko w takim tunelu niewiedzy, bo diet jest dużo, autorytetów jest dużo i to światełko tej książki tak naprawdę zaczęło mnie wyprowadzać na dobrą drogę w dietetyce, gdzie już miałam dużo wiedzy, ale jeszcze nie wiedziałam, czy mam bardziej się skupić na węglowodanach i kaszach bezglutenowych, czy mam bardziej się skupić na mięsie, czy bardziej na tłuszczu, czy jak komponować posiłki, żeby być zdrowym. Bardzo długo się zastanawiałam i ja wiem, że dla Państwa to jest bardzo duży problem. I ja pracuję w poradni tak. Ja każdemu pacjentowi, nie zmieniając niczego, daję taką czystą kartkę, gdzie jest napisany dzienniczek żywieniowy. I mówię, proszę wszystko, co będzie zjedzone, Proszę to wkładać. Proszę wpisywać wszystko, co wypite i co zjedzone. I później raz w tygodniu zbieramy to, wpisujemy datę w następnym tygodniu następnej i na przykład jak widzimy się na konsultacji po miesiącu, ja mogę to przeanalizować, coś wykreślić i coś dodać. Zasady dla mnie są bardzo proste. Pierwsza zasada, przerwa okno żywieniowe 8 godzin i przerwa, taki post przerywany 16. Dążymy do tego. Lepiej nie zjeść śniadania rano, a i zachować te 16 godzin. To jest bardzo ważne, bo to daje ciału możliwość regeneracji. Drugie, to co dla mnie jest bardzo ważne, maksymalnie, na początku maksymalnie ograniczyć kanapki, chleb, który do wszystkiego się podaje i węglowodany takie o wysokim indeksie glikemicznym, chociaż słodkie węglowodany. Staram się przynajmniej ograniczyć chleb. Bardzo ważne jest trzecie, ograniczyć nabiał, czyli jajka jemy, bo to białko, masło jemy, bo to tłuszcze, czyli kefirki, jogurty, mleczko, wszystko, co jest takie nabiałowe, czyli z mleka, ja ograniczam na tyle, na ile człowiek może. Jeżeli mu powiem, tego nie jeść, tego nie jeść, tego nie jeść, to on powie, że on nie ma co jeść, radykalnie zmieni swoje żywienie, poczuje bardzo duży dyskomfort, zaparcia, biegunki, wzdęcia, bo jego flora bakteryjna nauczona jest trawić to, co on jej daje. Czy ona jest dobra, czy ona jest niedobra, to jest nieważne. Ona jakoś funkcjonuje razem z nim i nie możemy gwałtownej zmiany wprowadzać, bo nic dobrego nie będzie ani dla mnie, ani dla mojego pacjenta. A ja chcę budować jego zdrowie. Ja nie mogę go szarpać radykalnie. Ja powinnam to zrobić bardzo płynnie. I później analizuję, co piję, czy to jest kawa, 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 czy herbata, herbata, herbata. Jedno i drugie odwadnia, ile pije wody, czy popija posiłki, jak dużo zjada, kiedy to wszystko jest powtarzalne, czego nie lubię. Lubię, żeby to było inne, niemniej zdrowe. I zajmie mi 2-3 miesiące, a czasami pół roku, zanim ja przebuduję w zgodzie z pacjentem jego dietę tak, że ona będzie zdrowa. I pamiętajcie, słowo dieta tłumaczy się na język tak gdyby nasz normalny, zachodni, jako sposób żywienia. To nie jest 2 tygodnie samozaparcie, głodzenie, jedzenie niesmacznych rzeczy i nieładnych, żeby później nareszcie. To nie jest tak, nie ma nareszcie. To jest sposób żywienia, gdzie celem naszym jest nie tylko regeneracja tkanek, tylko uszczelnienie i przebudowa całego przewodu pokarmowego. Zastanówcie się o tym, bo będę bardzo dużo mówić o żywieniu. I jeżeli ten temat Was interesuje, bardzo proszę, oglądajcie mnie, obserwujcie, zostawcie komentarz. I raz w tygodniu postaram się, żeby takie filmy się pojawiały nie za długie, natomiast na pewno one powinny przebudować trochę Wasz umysł. Po pierwsze w kierunku zdrowienia, po drugie w kierunku zadbania w sposób dobry o własne ciało. I jeszcze dam taki przykład. Jak siebie lubimy, To nie oznacza, że leżymy w łóżku do 11. To oznacza, że codziennie rano robimy spacery, wykonujemy, jakąś gimnastykę robimy. Lubić siebie to oznacza dbać jak o ten kwiatek, a nie rozleniwić się, siedzieć przed telewizorem, tak, i oglądać i pojadać chipsy lub jakieś śmieciowe jedzenie. O jedzeniu ja teraz nie krytykuję to, co robicie, ale prowadząc ileś tam miesięcy już wszystkie media i wchodząc w interakcję z państwem, ja widzę, że jest wam bardzo trudno cokolwiek zmienić, bo nie macie mnie na co dzień, nie macie mojego wsparcia. Ja was nie pytam, jak moich pacjentów, co było wczoraj na kolację, proszę mi powiedzieć, bo widzę po języku, że było dużo wilgoci. Musicie sobie poradzić sami. Ja wszystkich nie wyleczę i nie uleczę. Poza tym ja jestem normalna, ja nie jestem taka wszechmogąca. Bez waszej pomocy nie poradzę sobie z waszym zdrowiem. Ja dbam o siebie na pewno od 20 lat i mam więcej energii, lepszy humor, jestem bardziej wydolna energetycznie i fizycznie i nie robię niczego nadzwyczajnego. Dzisiaj miałam tylko 5 minut na gimnastykę poradną. Wybrałam sobie dzisiaj jogę i stania na głowie, na ramionach. Pozałatwiałam różne rzeczy po drodze, a później już zaczęłam pracować, więc czasami mam godziny, a czasami nie mam. Wczoraj położyłam się spać przed 11, jestem wypoczęta i wyspana i sobie myślę, Wiktoria, jak chodzisz spać po 12, też niby jesteś wypoczęta, a i nie tak bardzo jak dzisiaj. Więc teraz moim celem dla mnie, co jest najtrudniejsze, dopilnować wczesne pójście do łóżka. Dla mnie to jest problem. Ja rozumiem, że dla was jest problemem zmienić jedzenie, co dla mnie problemem nie jest. Więc ja sobie powinnam tak rozłożyć dzień, żeby, nawet jak nie zrobię, żeby powiedzieć, nie Wiktoria, ty obiecałaś sobie, ty idziesz do łóżka przed 11, nie ma filmów, nie ma rozmów, nie ma internetu, ty musisz to zrobić, dlatego że dla ciebie w twoje 58 lat to jest teraz priorytetowe. No i będę wam opowiadać, jak mi idzie z tym pójściem do łóżka przed 11, a wy bardzo proszę opowiadajcie, jak wam idzie z oglądaniem i analizą tego, co jecie i przed tym, jak włożyć 15. kawałek czekolady do jamy ustnej, zastanówcie się, czy naprawdę tego potrzebujecie. A jeżeli już, to niech to będzie gorzka czekolada, która nie wywołuje uzależnienia i nie podnosi poziom insuliny i nie podnosi wahań cukru. Ale o tym będziemy rozmawiać kiedy indziej. Ja życzę wszystkim bardzo dużo zdrowia i czekam na Wasze komentarze. Czy ten temat Was interesuje, czy poruszać go na filmach, czy nie za bardzo marnuję Wasz czas i czy chcecie ze mną dołączyć się do ścieżek zdrowia i pójść ze mną w kierunku budowania własnego zdrowia, a za tym idzie nie tylko długość życia, tylko jakość życia, więc zadbajmy o siebie. To jest najważniejsze. Wszystkiego dobrego.